Kokutsu dashi, okay? Nie robisz biodrami, tylko robisz ręką od razu, bo będzie szybciej. No? I to, i, a te biodra to w zasadzie to idziesz tak, idziesz tak. Okay? E, mm, to jest też pokłosie mm, pewnych rzeczy, które się dzieją w wcześniejszych kata. Ja to nazywam wypełnienie, wypełnienie ciała. <laughs> Musicie się przyzwyczaić do takich dziwnych nazw, ale nie jestem do nich przywiązany, też nie ma problemu. Ja to nazywam wypełnianie ciała. Co to znaczy wypełnianie ciała? To znaczy, że w pewnym momencie, jak jest kata Heian Shodan, e, tracisz jakby środek, czyli jest, jest stopa i góra. A to, co się w środku, po prostu się nic nie dzieje. Zostawiasz to temu, że no to pójdzie, bo przecież jestem połączony, to to pójdzie, prawda? A, ale nie do końca. <laughs> Bo każda część twojego ciała powinna ci dawać, a nie zostawać bierną a, albo odejmować, jak niektórzy robią. Co to oznacza? To oznacza, że w pewnym momencie, jeżeli idziesz, to musisz y, zrobić y, pracę biodrową, czyli musisz pracę środkową wykonać. Czyli idziesz od stóp, przechodzisz i tu musisz tu zadziałać. I teraz wracając do naszego kata, no, a często właśnie przesuwasz się, robisz rękami i co tu się dzieje? Tu, tu środek. Wystarczy, że sobie uświadomisz, że to robisz nie w ten sposób, że rzucasz się na nogę i jest ok, tylko że robisz tu, że to biodro jeszcze ma, że masz jeszcze biodro w pracy, prawda? Więc stąd zapracuj biodrem, stąd zapracuj biodrem, po prostu wejdź, wypełnij no swoje ciało, po prostu biodrem, wypełnij biodrem, a nie rób stopa, y, y, ręka, okay? A w środku pustka, okay? Chociaż pustka jest bardzo dobra i jest, nie jest pusta.